Co wydarzyło się w minionym tygodniu?
Jeżeli chodzi o miniony tydzień i to, czym zajmowali się szczecineccy funkcjonariusze, zacznijmy może od bezpieczeństwa na drodze. Rzeczywiście to jest priorytet nie tylko dzięki działaniom grupy SPEED czy ruchu drogowego. Pamiętajmy, że każdy policjant, widząc rażące naruszenie przepisów prawa o ruchu drogowym, jest zobowiązany do natychmiastowej reakcji, ponieważ nie dajemy przyzwolenia na brawurę i na prędkość, która bardzo często jest głównym czynnikiem wielu bardzo poważnych zdarzeń drogowych. Jeżeli chodzi o miniony tydzień, to aż 7 kierowców, którzy w jakikolwiek sposób złamali prawo. Miniony tydzień to nie tylko nietrzeźwi kierujący i osoby, które znajdowały się pod wpływem narkotyków, poruszając się ulicami naszego powiatu, ale również osoby, które świadomie łamały sądowy zakaz, właśnie w ten sposób utraciły prawo jazdy i nie stosując się do tego zakazu po raz kolejny popełniały przestępstwo, które zagrożone jest karą nawet do 5 lat pozbawienia wolności. I o takich surowych konsekwencjach przekona się również 32-letni mieszkaniec Szczecina, który w minionym tygodniu przyjechał do Szczecinka, gdzie zakupił samochód marki Alfa Romeo. Pojazd nie był zarejestrowany, nie posiadał aktualnych tablic rejestracyjnych. Mężczyzna jednak podjął decyzję, że chce na kołach tego pojazdu wrócić do Szczecina. Niemniej jednak tą podróż udaremniła mu szczecinecka drogówka, która zatrzymała go do kontroli. Rzeczywiście tą przyczyną owej kontroli był brak tablic rejestracyjnych, ale policjanci w trakcie kontroli drogowej w policyjnych systemach ujawnili, że mężczyzna ma aktywny zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Został mu jeszcze miesiąc, niemniej jednak został zatrzymany na łamaniu prawa i teraz musi się liczyć z surowymi konsekwencjami, gdyż grozi mu nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Myślę, że miniony tydzień to również sprawy narkotykowe, w których policjanci bardzo się zaangażowali. To zatrzymanie 30-paroletniego mieszkańca naszego miasta, u którego na podwórku w plastikowym domku do zabaw dla dzieci policjanci zabezpieczyli worek ze świeżo pociętym krzewem konopi indyjskiej. Policjanci zważyli ten worek i jego zawartość to ponad 2,5 kg konopi indyjskich. Oczywiście na miejscu zostały wykonane badania narkotesterem, który fakt ten potwierdził. Wykonane przez mundurowych czynności pozwoliły na zebranie materiału dowodowego.
z którym po zapoznaniu się prokurator rejonowy zadecydował o zastosowaniu wobec mężczyzny dozoru policji. Ale to nie tylko bezpieczeństwo, sprawy kryminalne, ale przede wszystkim to, co dzieje się aktualnie, czyli mamy jesień i wszyscy wyruszyli do lasu. Media prześcigają się w publikacji coraz to większych, bardziej dorodnych grzybów, więc zainteresowanie grzybobraniami jest bardzo dużo. Szczególny apel tutaj dla kierowców. Pamiętajmy i myślmy o tym, w jaki sposób na drodze lub na poboczu pozostawiamy swoje pojazdy. Bardzo często otrzymujemy na numer alarmowy informację, że wychodząc z łuku drogi kierowcy napotykają na nieprawidłowo zaparkowane pojazdy, które stwarzają realne zagrożenie. Pamiętajmy również o tym, co pozostawiamy na wierzchu w swoich pojazdach. Tak naprawdę te wycieczki w lesie w poszukiwaniu grzybów to nie jest kwestia kwadransu, lecz czasami długich godzin, więc taki obserwator, który jest zainteresowany drogocennymi rzeczami pozostawionymi gdzieś na widoku, tak naprawdę będzie miał duże pole do manewru. I kolejna bardzo ważna rzecz, każdego roku apelujemy, żeby właściwie przygotować się do wyjścia do lasu. Takim najważniejszym elementem, który bardzo często usprawnia funkcjonowanie w ewentualnych poszukiwaniach mundurowym, jest naładowana bateria w telefonie komórkowym. To właśnie dzięki tej baterii bardzo często ratunek przychodzi w porę i myślę, że tutaj o dużym szczęściu może mówić młoda mieszkanka naszego powiatu, która wraz ze swoją siostrą i chłopakiem udała się w pobliżu miejscowości Kucharowo do lasu. W pewnym momencie kobieta straciła orientację i nie była w terenie i nie była w stanie wrócić do pozostawionego, zaparkowanego pojazdu. Długo też wahała się, czy zadzwonić na numer alarmowy z prośbą o pomoc, ale fakt, że miała pod opieką małoletnią siostrę, jak również szybko zapadający zmrok, zmobilizowały kobietę i rzeczywiście zadzwoniła w ostatnim momencie. Trudność nawiązania kontaktu wiązała się z tym, że w lesie nie było zasięgu. Niemniej kiedy jeden z funkcjonariuszy z komisariatu policji w Bornem Sulinowie nawiązał kontakt z kobietą, ona i tak w rozmowie nie była w stanie określić miejsca, w którym jest, więc na podstawie wysyłanych zdjęć policjant z tym materiałem udał się do leśniczego, żeby zawęzić obszar poszukiwań i w bardzo krótkim czasie udało się odnaleźć kobiety. Myślę, że kobiety najadły się strachu i przeżyły chwilę grozy, ale pamiętajmy, że właśnie ten telefon, ta bateria bardzo często ratują nam życie. Pamiętajmy również o elementach odblaskowych. Ktoś by mógł pomyśleć, że po co do lasu elementy odblaskowe, ale kiedy poszukiwania rozpoczynamy po zapadnięciu zmroku, kiedy jest ciemno, to każde odbicie się takiego elementu odblaskowego w świetle padającego światła latarki czy reflektora radiowozu ułatwia nam pracę i ta pomoc może przyjść w odpowiednim momencie. Pamiętajmy, że temperatury będą spadać, więc każde dłuższe pozostanie w lesie niesie ze sobą jakieś ryzyko.
Apelujemy tu do wszystkich grzybiarzy, świetne spędzanie wolnego czasu, ale pamiętajmy o podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
Czy dużo pracy mieli strażacy w zeszłym tygodniu?
Jeżeli chodzi o Szczecinecką Straż Pożarną, 22 zdarzenia, 18 miejscowych zagrożeń zakwalifikowanych i 4 pożary. Dosyć dużo zdarzeń. Zaraz powiem, jak to dokładnie wyglądało. 6 września to zabezpieczenie miejsca zdarzenia, prawdopodobne wycieki substancji ropopochodnej w miejscowości Miłobądz na drodze krajowej nr 20. Cztery kolejne zdarzenia w tym dniu to zabezpieczenie gniazda owadów błonkoskrzydłych. Strażacy działali w miejscowości Czechy, Cybulino, Godzisław. Później na Klasztornej, to już było piąte zdarzenie. W miejscowości Gwda Mała, tam doszło do kolizji samochodu osobowego z ciężarówką. Jedna osoba została poszkodowana. Tam również zabezpieczaliśmy substancję, która wyciekła na drogę. W tego samego dnia w Kądzielni zabezpieczenie pojazdu, tam doszło do urwania, kierowca nie zachował prędkości, urwał miskę olejową i tam zabezpieczaliśmy wylany olej na jezdnię. 7 września to już 5 zdarzeń. No i tutaj mamy powtórkę, bo dwa razy działaliśmy przy owadach błonkoskrzydłych w miejscowości Sępolno i w Szczecinku na ulicy Wybickiego. W Bornym Sulinowie pojechaliśmy na otwarcie mieszkania, tam strażacy pomagali dostać się do mieszkania i dwa kolejne zdarzenia to również gniazda os, miejscowość Szczecinek, ulica Koszalińska i Parchlino. Jedno zdarzenie w Parchlinie również dotyczyło pożaru torfowiska. To był jeden z czterech pożarów, które w ubiegłym tygodniu zabezpieczaliśmy, prowadziliśmy działania przy pożarach. 8 września to już Borne Sulinowo, pomoc przy przetransportowaniu osoby do karetki. W Barwicach na ulicy Placy Wolności zabezpieczenia miejsca zdarzenia i tym razem doszło do uszkodzenia dachówki przy kominie. Tegoż samego dnia zostaliśmy jeszcze raz wezwani do przetransportowania osoby już po przebadaniu do miejsca zamieszkania. W Trzcinie doszło do pożaru nieużytków i w miejscowości Biały Bór plama substancji ropopochodnej na drodze. 10 września w Barwicach na ulicy Polnej otwieraliśmy mieszkanie. 11 września dwa zdarzenia to był Godzisław, to zabezpieczenia gniazda os i w Szczecinku na ulicy Kościuszki palił się pień drzewa. I ostatnie zdarzenie 12 września, miejscowość Liniec, pożar budynku po starej hydroforni, tam doszło do pożaru nagromadzonych materiałów palnych i śmieci.